Zapraszam teraz Kielce na scenę. To taki folklorystyczny region. Do, myślałem, że w strojach regionalnych wejdziecie, ale nie udało się. Nie. Z takimi prezentacjami to już w życiu pewnie mieli nieraz do czynienia. Ja nie będę przeszkadzał.
Okej. Jeszcze chwilę, dwa słowa. Wiemy o tym, że tutaj jest dość sporo osób nowych, więc ta prezentacja raczej jest dla osób nowych, które nie są uczestnikami warsztatu i mogą coś się dowiedzieć. Dlatego, że dla tych już takich starych wyjadaczy pewnie będą takie rzeczy proste, ale, ale myślę, że każdy coś dla siebie, dla siebie znajdzie. Kilka słów o nas. Mamy bardzo duże doświadczenie w korporacji. Może tutaj kilka słów Magda o sobie najpierw powie.
Mam połowę mniejsze niż Darek, ale to jest dziesięć lat pracy przy, w korporacjach, przy różnych projektach. Jeszcze się nie, nie wypaliłam, teraz pracuję nad nowym projektem sieci salonów łazienek. Może za chwilę gdzieś będzie o nich słychać, mam nadzieję, że tylko dobrze. I jeszcze, jeszcze pracuję zawodowo, aczkolwiek mam nadzieję, że uda nam się spełnić to nasze marzenie, którym jest możliwość niepracowania dla kogoś oprócz siebie samych. To tyle.
Ja mam dwudziestoletnie doświadczenie, słuchajcie, w gastronomii. Przez wiele lat pracowałem w gastronomii, ostatnie wiele lat byłem dyrektorem operacyjnym i członkiem zarządu jednej ze spółek dość, dość sporej, gastronomicznej. I po tylu latach, przyznaję, w korporacji, jak Marta mówiła o tym, że pracuje sto trzydzieści pięć godzin, tak trochę tak sobie liczyłem, to ile ona pracuje dziennie, ale jakoś to mi to nie wychodziło. Już teraz wiem, że chodziło o to, że jest matką. Ja tyle aż nie pracowałem, ale rzeczywiście to po tylu latach człowiek może być wypalony. Ja przyznaję, że ja po prostu byłem i ostatnie chyba rok czasu zastanawiałem się głęboko, co, co by tu w życiu robić. Już też młody nie jestem, <laughs> że tak powiem, i, i zupełny przeskok na coś innego. Dlaczego kompletny brak doświadczenia w nieruchomościach? Bo jedyne nasze doświadczenie było to, że kiedyś mieszkanie wynajmowałem przez trzy miesiące i to było moje jedyne doświadczenie w nieruchomościach. I pewnie jak wielu z was grzebałem na internecie, co by tutaj robić i tak trafiłem na Wojtka. Rzeczywiście chyba nas zainspirowało to te prowadzenie za rękę przez cały ten okres prowadzenia inwestycji, dlatego że
I tak było, i tak jest, czy nie?
Tak jest cały czas.
tak jest cały czas. Rzeczywiście jest tak, że jak czasami jest jakiś problem, to biorę telefon do Wojtka, także Wojtek odbiera telefon, ale jak nie, to odzwania.
Dobre burgery w Kielcach dają.
<laughs> Tak.
A dziękuję za komplement, bo to też mój projekt.
Tak? Tam, tam gdzie byliśmy ostatnio, jedliśmy?
Tak. Tak, to
Tak, dokładnie.
A to ja nie wiedziałem, że ty mnie tam zabrałeś, wiesz.
ja ci tego nie powiedziałem wtedy, ale to rzeczywiście Magda wymyśliła i to otworzyła ten koncept.
<laughs> A, rozumiem. No to gratulacje.
Dobrze, więc tyle na ten temat.
Nie wiem, czy coś zobaczycie.
Aha, zobaczymy, zobaczymy. Od samego początku to może kilka zdań Magda o pośredniku, bo nasza, nasze zdanie o pośrednikach dosyć diametralnie się zmieniło.
Na gorsze czy lepsze?
To znaczy, warsztaty uświadomiły nam jedną rzecz, że nie, nie zawsze te relacje w biznesie są takie, jak nam się wydaje, patrząc z, z pozycji kupującego, bo do tej pory, myśląc o pośredniku, myśleliśmy o osobie, do której musimy iść, szukając nieruchomości albo mieszkania i kojarzyło, kojarzyło nam się to z tym, że musimy zapłacić komuś prowizję, więc tak naprawdę traktowaliśmy tego pośrednika jako zło konieczne.
Internauci proszą, żebyś bliżej mikrofon miał.
E, Mam nadzieję, że się nie obrażą na mnie pośrednicy, którzy tutaj są na sali, bo zawsze nam się cisnęło na, na myśl, że to taki pasożyt, który na nas żeruje.
Tak żeście myśleli.
Tak myśleliśmy.
Tak, tak.
Warsztaty i Wojtek uświadomili nam, że, że pośrednik to jest partner i ten element biznesu dla nas konieczny i ktoś, kto pomoże nam zarobić te pieniądze, o których myślimy, marzymy, które sobie planujemy.
Mamy trochę takich podpowiedzi dla tych właśnie nowych uczestników warsztatów. Po, byliśmy u Wojtka na warsztatach w maju, w maju tamtego roku i pierwsza nieruchomość koło sierpnia nam się napatoczyła. Trzeba tutaj powiedzieć, bo, bo wszyscy wspominali tu o architektach. Ja chciałem wspomnieć tutaj o, o Joli z takiej, która do nas przyszła teraz nas tutaj kibicować, dlatego że od Wojtka usłyszeliśmy o kontakcie do pani Joli. Pani Jola załatwiła nam kredyt jeden, drugi, bez problemu, także bez pytań, bez niczego. Pani Jola jest z Krakowa, my z Kielc, także wszystko można też internetowo, także naprawdę szczerze polecamy. Tu nie było to umówione wcześniej, jesteśmy zadowoleni, będziemy znowu korzystać. Ale do rzeczy. Po, po tych warsztatach stwierdziłem, że teraz jak już wszystko już wiem, to teraz trzeba się rzucić na głęboką wodę i trzeba znaleźć tą, tą nieruchomość. No i co zrobiłem? Jak już byłem taki naładowany tą energią, bo, bo Wojtek potrafił przecież energetycznie ładować, to w ciągu chyba tygodnia albo dwóch spotkałem się z dwudziestoma pośrednikami. W konsekwencji zaczęli mi się mylić. Zdarzyło się tak, że byłem w jednej nieruchomości z dwoma pośrednikami, znaczy za każdym razem z innym pośrednikiem, ale w tej samej. Udawałem przed właścicielem, że to nie ja w ogóle, nie? Głupia sprawa, nie? Wtedy Magda oczywiście, bo Magda jest taka trochę bardziej poskładana niż ja, w takich, jest taka porządniejsza, jestem bardziej chaotyczny, ale też bardziej wyrywny do roboty. W sensie ja pracuję, Magda obmyśla.
Te, te,
<laughs>
teraz chyba się obrażę.
Okej. Okay. I Magda zrobiła prostą tabelkę w Excelu, którą polecamy. Po prostu musiałem zacząć zapisywać raz, że imię, nazwisko, telefon, z jakiej firmy, jakie mieszkania oglądaliśmy, a także pisałem o pośrednikach. I to jest naprawdę fajna rzecz, dlatego że czasem pisałem rzeczy, o których pośrednik wspominał. Tak w trzecim punkcie napisano, że fan Star Warsów. Słuchajcie, następnym razem jak się z nim widziałem, to a, a widział pan nowy, nowy film tam Gwiezdnych Wojen? No tak, tak, nie? To jest budowanie właśnie relacji.
Dlaczego to jest ważne? Bo teraz jak jechaliśmy dzisiaj tutaj na warsztaty, to akurat zadzwonił jeden z nich, nie? Zadzwonił z nich, panie Darku, mam nieruchomość. Czyli jakby warto, warto budować te relacje i podtrzymywać. Ja przyznaję, że kupiliśmy od tego pośrednika nieruchomość, yy, kupiliśmy ją we wrześniu, a w grudniu umówiłem się z nim na kawę po prostu dla podtrzymania relacji. Więc warto cały czas podtrzymać te relacje i nie kończyć je tylko na, na zakupie nieruchomości, dlatego że chcemy ten biznes prowadzić do przodu, w związku z czym potrzebujemy utrzymywać to jak w dłuższej, dłuższym etapie. Wiem, że mamy dwie minuty na każdy slajd, więc tak przyspieszymy troszeczkę. Ekipa remontowa. Każdy z tych etapów, ja mówię teraz do tych uczestników, którzy jeszcze nie przerabiali tego, nas przeraża, przyznajemy, nas, nas przeraża całkowicie. Co to będzie, jak znajdziemy tą nieruchomość, w ogóle jak to będzie z tymi pośrednikami, jak dostaniemy kredyt, jak znaleźć teraz tą ekipę.
Jak dostaniemy kredyt?
A propos z, ekip, z ekipami też robiliśmy tą tabelki excelowskie oczywiście, nie?
Jak zrobić remont?
Żeby ich nie pomylić. Jak ważna jest ekipa remontowa, no to pokazało nam na naszych nieruchomościach, prawda Magda?
Tak, a nie dodałeś, że mamy nieruchomości dwie, bo udało nam się, a może w zasadzie nie udało się, postaraliśmy się o to, żeby w krótkim czasie kupić dwie nieruchomości, bo była taka możliwość. I jedna z ekip, którą chwaliliśmy Wojtkowi na części warsztatów z remontu, chwaliliśmy, jak ładnie pracują z harmonogramem, jak sobie sami to rozplanowali. Wyrzuciliśmy z budowy i dzisiaj przygotowujemy się do sprawy w sądzie.
Że to była ta ekipa, że faktycznie taka trochę pechowa, bo chłopak kciuka stracił na tej budowie. Nie wspomnę, że Wojtek bez obciachu poszedł sobie, zrobił zdjęcie tego kciuka urwanego i wrzucił to na Facebooka, także kto jest w grupie, to widział pewnie.
Ale, ale samego kciuka, znaczy samą dłoń bez kciuka.
Czy dłoń bez kciuka, tak.
<laughs>
Nie trochę była głupia, ale Wojtek nie ma kciuka.
Tak, no właśnie Darek potem mówi, no ja tyle się zastanawiałem, jak mu to zdjęcie zrobić, a ty poszedł, bach.
Słuchajcie, powiemy trochę tak przeskakując, bo mamy teraz fajną ekipę, która zrobiła nam nieruchomość, o niej zaraz pokażemy. Natomiast chcę powiedzieć o tej wcześniejszej troszeczkę, bo tak trochę prze, prze, zrobimy to przeplatane. To była ekipa, sprawdzajcie ekipę, to jest bardzo ważne. Nie tyle, że weryfikujcie, co zrobili wcześniej, ale na każdy możliwy sposób. Po tym fakcie, gdy już jakby wyrzuciliśmy ich z budowy,
I przygotowywaliśmy dokumentację do sądu, sprawdziliśmy po numerze REGON w ogólnodostępnej ewidencji działalności gospodarczej historię tej firmy. Okazało się, że firma została zarejestrowana w dniu podpisania z nami umowy.
to jest nasza wina oczywiście, no ale to
Nasza wina, my tego nie sprawdziliśmy.
Chcieli wam fakturę wystawić.
Błędy, no tak.
do dzisiaj nie wystawili, także.
Błędy będą nas kosztować. Co istotne, była to ekipa wybrana z internetu, jedna z tańszych. Wybraliśmy może nie skrajnie najtańszą opcję, ale rzeczywiście Tą, która była relatywnie do, do innych porównywanych tania. Do drugiego mieszkania wzięliśmy taką, która w naszym odczuciu była droga. No i to jest ta, która z nami zostaje. W tym momencie robią nam trzy remonty, bo mamy dwie nieruchomości na flipa, jedną do wynajmu. I teraz jedna ekipa jest w tych naszych trzech mieszkaniach.
Przywiązujcie uwagę do umów, dlatego że ekipie remontowej powierzamy powiedzmy dwadzieścia tysięcy złotych. To jest całkiem sporo pieniędzy, czasami to jest cały zysk. I nonszalancja na tym etapie może nas sporo kosztować. Za dużo kasy jak wypłaciliśmy, to też jest naszą winą, bo dzisiaj nie ma za wiele z czego no, ściągać. Także no cóż, to jest nas, na, nasz błąd, ale przyznajemy, że no nie rozpaczamy, dlatego że tak się umówiliśmy, że jest to koszt naszego szkolenia. Znaczy wydane, stracone pieniądze to jest koszt po prostu szkolenia naszego niestety.
Tym bardziej, że Wojtek nas o tym uprzedzał i Wojtek też powiedział jedno zdanie, które e, dzisiaj nam się chyba bardzo w głowach wyryło, że umowę naprawdę pisze się na złe czasy.
Zgadza się. Plany są niczym, planowanie jest wszystkim, o czym się przekonaliśmy bardzo dobrze. No właśnie nie zrobiliśmy tego, dlatego popłynęliśmy.
Dzisiaj będziemy z kolejną, jeżeli będziemy szukać inną w stosunku do tej, którą mamy sprawdzoną, z którą wiemy, że chcemy współpracować. Dzisiaj sprawdzałabym to przez rekomendacje z innych miejsc, gdzie pracowali albo gdzie robili remont. Chciałabym to zobaczyć albo porozmawiać z, z ludźmi.
Pytanie było, jak weryfikujemy ekipy remontowe.
O planach teraz. Krótko o planach. Wszystko sobie zaplanowaliśmy, przecież byliśmy na warsztatach, prawda? Więc wiemy o tym, co trzeba zrobić, ile to mniej więcej może kosztować. Pamiętajcie o tym, że czas to pieniądz. I to, to jest taki slogan, który jest absolutnie prawdziwy. Taki mamy przykład chyba taki, taki, taki wzor, wzorcowy rzeczywiście. Kupowaliśmy parapety z konglomeratu, bo takie sobie wymyśliliśmy i czekaliśmy, aż ekipa nam powie, że taki parapet będzie potrzebny. Jak dał sygnał kierownik budowy, że potrzebny jest parapet, no to pojechałem do Castoramy po, po parapet. Trzy były potrzebne. Okazało się, że jest tylko jeden, bo tylko na wystawie mają te parapety. Czas oczekiwania dwa tygodnie. W związku z czym kupiłem jeden w Kielcach, drugi w Katowicach, a trzeci w Skarżysku Kamiennym. Czas to pieniądz.
Dałeś radę. <laughs> Dałeś radę.
No tak, tak.
Przypominam tylko, że Kielce są na tyle małe, że jest jedna Castorama.
No tak. <laughs> To jest istotne. Szczegółowy plan zakupów i logistyka to jest też szalenie istotne, dlatego że dzisiaj po czasie wiemy, że zrobimy to mądrzej, całe te kolejne remonty. Do tej pory było tak, że co kierownik budowy powiedział, no to samochód i do Castoramy. Na początku było tak, że wzięliśmy sobie zdjęcia z internetu, tu akurat nie ma Tomka i Moniki, ale oczywiście wzięliśmy ich nieruchomość i na kartce spisywaliśmy sobie, co, co będzie potrzeba. Tylko oprócz tego, oprócz tego, że było na kartce, to wcale tego jeszcze nie kupiliśmy, więc Więc
Fakt, że Monika i Tomek też nam trochę pomogli, bo spędziliśmy z nimi trochę czasu na, na Skype'ie, dużo nam podpowiedzieli, a z tych zdjęć ich mieszkań po prostu spisywaliśmy sobie to, co widzimy na zdjęciu, to, to tego będziemy potrzebowali. No, zrobiliśmy to mądrze, tylko potem z egzekutywą było gorzej, bo jechaliśmy do sklepów, patrzyliśmy na liście, co mamy kupić, szliśmy to obejrzeć, stwierdzaliśmy fajne albo niefajne, cena ok albo nie, a dobra, to przyjedziemy później po to.
tak do, do tego czasu jeszcze dodam, że po tych całych parapetach trzeba było kupić lampy i Magda wymyśliła takie fajne lampy na internecie i je kupiliśmy. Po czym się okazało, że czas oczekiwania dwa tygodnie. Więc znowu kolejne tygodnie. A jak wiecie, to kosztuje, tak? Bo miesiąc czynszu, miesiąc kredytu, to wszystko są pieniądze. Co się wydarzyło na naszym mieszkaniu, o czym nie mieliśmy pojęcia, bo nie mieliśmy po prostu zwykłego doświadczenia. To tutaj, zaraz zobaczę, gdzie tu jest wskaźnik. To tutaj, to jest ścianka między kuchnią a salonem i tą ściankę postanowiliśmy zburzyć. Nie mając doświadczenia, jak to wygląda wcześniej, okazało się, że po zburzeniu jest taki uskok między pokojem, salonem a, a kuchnią wielkości dziesięć centymetrów. No nie ma problemu, nie no wyleje się na salonie wylewkę, będzie wszystko fajnie, tylko że wylewka spowodowałaby to, że podłoga by była ponad poziom balkonu, znaczy drzwi balkonowych. No i co tu teraz zrobić? Tak, można by było wymienić wszystkie okna balkonowe, wszystkie okna balkonowe. Jed, znaczy tam były, tam są dwa okna i dwa okna normalne,
Jedno. Jedno okno balkonowe. Drzwi balkonowe.
drzwi balkonowe, tak, tylko że okres oczekiwania znowu tygodnie, prawda? Więc to tutaj widać na tym, na tym slajdzie widać też różnicę, dlatego że postanowiliśmy skuć całą podłogę z całego mieszkania. Słuchajcie, nas sąsiedzi też lubią. <laughs> Na tym zdjęciu, słuchajcie, to tutaj ja, ja zdaję sobie sprawę, że to słabo widać, ale pod blokiem to jest, to jest czteropiętrowy budynek, trzecie piętro, bez windy oczywiście, tak, a tutaj rurami była wtłoczona wylewka z, z parteru na, do mieszkania i na całym mieszkaniu było rozkładane. No nie, nie ma co mówić, że to jest przestój znowu ponad tydzień, bo to musi wszystko schnąć, żeby panele, panele nie siadły. No i to jest koszt, prawda?
Ale poczekaj jeszcze, wrócę do tych sąsiadów, bo um, możecie sobie wyobrazić, jak wygląda kucie na prawie sześćdziesięciu metrach y, młotem y, elektrycznym chyba, ale
Kobiety chyba trochę słabiej.
Jedna, przepraszam Magda, chciałem tylko powiedzieć, że <laughs> pod nami sąsiadka mieszkała i później tej sąsiadki nie było, nie było, nie wiadomo o, o co chodzi, nie? Okazało się, że się do córki wyprowadziła na czas remontu. Dobrze to nie było tak jak Łukasza, bo siedem miesięcy miał remont.
w każdym razie y,